Tak wyglądało to oficjalnie. Niespodziewany był tylko śnieg. Wembley Arena, pierwszy etap trzydziestojednomilowej trasy po Londynie. Na Trafalgar Square ogólna radość zgromadzonych głównie Chińczyków.
We are just uh, Chinese people in England and then support our, I mean the torch relay, and then we're just here to support our country.
Jesteśmy Chińczykami mieszkającymi w Wielkiej Brytanii. Zebraliśmy się tutaj, aby wspierać nasz naród i światło olimpijskie. To dla nas wszystko.
Nothing special.
Centrum Londynu, Piccadilly Circus, przekazanie ognia olimpijskiego, który w sumie niesiony był na całej trasie przez osiemdziesiąt osób. A to już część nieoficjalna, której w Chinach żaden przeciętny obywatel nie zobaczył. Setki protestujących na Whitehall, dokładnie przed Downing Street, gdzie urzęduje premier Wielkiej Brytanii Gordon Brown.
Human rights abuses in China generally. The Chinese are using the Olympic torch, taking it round the world as a pure propaganda exercise.
Prawa człowieka nie są przestrzegane w Chinach. Chińczycy używają ognia olimpijskiego i samych igrzysk w celach czystej propagandy.
They have hijacked it, and we're here today to show, particularly the Chinese people, if it gets through to them, that while we're not against the Chinese people, we are very much against their government policies and the way that they're using the Olympics now to actually make human rights even worse in China than they promised when they were awarded the Olympics.
My jesteśmy tutaj przede wszystkim, aby przekazać nasz sprzeciw chińskiemu narodowi, jeżeli ta informacja w ogóle do nich dotrze. Nie jesteśmy przeciwko Chińczykom, ale polityce ich rządu. Rząd chiński używa tych igrzysk w taki sposób, aby jeszcze bardziej łamać prawa człowieka. Sytuacja pogorszyła się nawet od czasu obietnic poprawy, kiedy Chiny zostały nagrodzone tą olimpiadą.
I want my Prime Minister to say that just as Sarkozy, or the French president, has said, uh, that unless the Chinese government meet the Dalai Lama, unless there is some mediation, unless they comply with all the things they said when they promised, when they got the Olympics, then certainly my Prime Minister should not be attending any opening ceremony, and we should be keeping away all diplomats and governments.
Chcę, aby mój premier powiedział to samo, co francuski premier Sarkozy, że dopóki rząd chiński nie spotka się z Dalajlamą w celu mediacji, dopóki nie będą przestrzegali obietnic danych w momencie otrzymania tych igrzysk, to premier nie powinien brać udziału w tych obchodach i trzymać wszystkich dyplomatów daleko od tego wydarzenia. Niech wydarzenia sportowe dzieją się swoją drogą, nie chcemy ich bojkotować, ale bezwzględnie będziemy bojkotować chińską propagandę.
Let the sporting event carry on. I don't want a boycott of the sporting Olympics, but I certainly want to stop all the Chinese propaganda.
Ogień olimpijski ochraniało ponad dwa tysiące policjantów, głównie przed protestującymi o wyzwolenie Tybetu. Pochodnie raz próbowano wyrwać z ręki biegnącej z nią znanej dziennikarce, innym razem zgasić gaśnicą. Na wszelkie próby przejęcia lub zgaszenia ognia natychmiast reagowała policja. Ponad trzydzieści sześć osób zostało aresztowanych. Ile osób brało udział w protestach?
It's safe to say there are thousands of people out protesting in London today about the situation with human rights in China.
Myślę, że bezpiecznie można powiedzieć, że tysiące ludzi protestuje tutaj, dzisiaj w Londynie przeciwko łamaniu praw człowieka przez Chiny.
Obviously, we're here on behalf of Tibet, but there's also the Burma Campaign, Amnesty International.
My reprezentujemy Free Tibet Campaign, ale jest tutaj też Burma Campaign, Amnesty International czy Darfur Campaign.
There are people out in support of the people of Darfur.
Jest tu każdy, kto protestuje przeciwko łamaniu praw człowieka przez Chiny na różnych terytoriach.
Basically, everywhere China is violating or supporting the violation of human rights.
Kiedy wzrastały emocje, a olimpijski ogień był coraz bliżej, policjanci stawali się bardziej stanowczy, a protestujący coraz bardziej odważni. Pochodnia olimpijska przemierzała Londyn zarówno lądem, jak i wodą. Protesty odbywały się nie tylko na trasie pochodni. W okolicach King's Cross było bardziej pokojowo i festiwalowo. Tam też na spokojnie można było się dowiedzieć od samych Tybetańczyków, co tak naprawdę dotyka sześć milionów obywateli Tybetu.
We do this protest, they show the world we are, since nineteen fifty-nine, we are suffering.
Protestujemy, aby pokazać światu, że od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku jesteśmy represjonowani. Cały świat wie, że Chińczycy nie traktują nas, Tybetańczyków, jak ludzi.
Let the whole world know Chinese treat Tibetan people like a human, doesn't like a human.
Traktują nas jak zwierzęta. Jeśli pojedziesz dzisiaj do Chin, to jest to rozwinięty kraj z poprawiającą się sytuacją ekonomiczną z dnia na dzień.
They treat like us uh, enemy.
Jeśli wybierzesz się do Tybetu, na przedmieściach wciąż nie ma światła, nie ma dróg, nie ma jedzenia.
If you go to the China, now, China is really developed country.
Jeśli wybierzesz się dalej od miasta, tam wciąż jedynym środkiem transportu po zakupy są konie.
The economy, the economy grow day by day.
Tak Chiny traktują Tybet.
But if you go to the Tibet, you can see countryside is still no light, no road.
Tybet nie jest częścią Chin, a Chiny nie są częścią Tybetu. Przez cztery dekady okupacji przez Chiny cierpimy i nie rozwijamy się.
They got nothing to eat, no food over there.
If you go to the remote area, even still now it's horse riding across the country.
Wieczorem olimpijski ogień otoczony kordonem policji dotarł do celu swej wędrówki przez Londyn. W Greenwich również nie brakowało protestujących. Ten niewielki płomień nie miał łatwej drogi przez stolicę Wielkiej Brytanii, nie zapowiada się, aby o wiele łatwiej było w jego dalszej drodze do Chin. Dotrze do Chin chroniony przez wojsko i policję. Bez ochrony pozostają w swoim własnym kraju Tybetańczycy.